Він летів дуже близько і так, що їхав водій, від нього був відкритий люк.
Lancet leciał naprawdę blisko, tak blisko, że kierowca, poruszając się przy otwartym włazie, spojrzał w górę i powiedział: widzę go.
Він подивився вгору, каже, я його бачу.
I to dało mu poważnego kopa w prędkości.
І це йому дало <laughs>
Rosyjscy piloci dronów Lancet krążą po niebie 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, próbując wytropić polski samobieżny moździerz Rak. Jego opancerzony brat, KTO Rosomak, również nie ma łatwego życia. Tak jeden z członków załogi wspomina działania.
Дронами ми вже стикалися і не раз.
Wielokrotnie mieliśmy do czynienia z dronami, dogoniły nas.
Дрони доганяли і нас.
Nawet przyszły za nami w miejscu postoju, polują na nas, zawsze nas śledzą, ciągle nas goniły i uderzały w te pojazdy.
На місці були, і на місці отстоя прилітали по машинам. Вони нас шукають, вони постійно за нами.
Na szczęście załodze udało się wyjść cało. Czy więc polskie opancerzenie przeszło test pola walki przeciwko Rosjanom? Posłuchamy ukraińskich załóg, które zabrały ten sprzęt w brutalne ataki i niebezpieczne rajdy. W armiach zachodnich polski Rak konkuruje z dwoma innymi moździerzami tej samej klasy, gąsienicowym CV-90 i KF-41 Lynx. Co wyróżnia Rak, to kołowa podwozie, podczas gdy pozostałe dwa nigdy nie trafiły na linię frontu na Ukrainie. Więc oczywiste pytanie, czy te koła to przewaga czy wada konstrukcyjna? Ukraińcy mają na ten temat swoje zdanie.
Коробка автомат, драйв включив і погнав.
To automatyczna skrzynia biegów.
Там уже ти не думаєш, як їхати, там, чи
Przełączasz na drive i jedziesz. Nie myślisz już o tym, jak dokładnie prowadzić.
Якщо сказали, що небо грязно, треба швидко на педалі.
Ostrożnie czy nie. Jeśli mówią ci, że niebo nie jest bezpieczne, wciśnij pedał do dechy i uciekaj stąd. Wygląda na to, że koła dają wyraźną przewagę w zwrotności i prędkości. A to ogromny plus, gdy rosyjskie drony cię gonią. Jedno trafienie może zostawić załogę w szoku po wybuchach. Albo gorzej, poważnie ranić. Ale szybka jazda z ogromną wieżą armatnią nad głową ma poważny minus.
Не закидає їх. Хлопці на одній стороні заїжджали.
Chłopaki skręcali w róg z jednej strony, a przez wagę wieży czuć tę masę nad głową i to wpływa na zakręt.
Башня і відчуваю, над головою є вес.
Cała konstrukcja się przechyla. Zanim pójdziemy dalej, daj temu wideo łapkę w górę. Dzięki temu algorytm YouTube poleci je większej liczbie widzów, którzy jeszcze go nie widzieli. Myśl, że własny pojazd może się przewrócić w trakcie zakrętu? Tak, nie jest to zbyt pocieszające, ale jesteśmy prawie pewni, że wszystko sprowadza się do umiejętności kierowcy. Lepiej pędzić pełną prędkością po drodze, niż stracić i pojazd, i życie. Aby pomóc kierowcy pewnie prowadzić, maszyna jest wyposażona w nowoczesną elektronikę.
Працює автоматично. Машина себе бачить на карті, так що що день, що ніч, що ранок, що вечір.
Działa automatycznie. Pojazd widzi siebie na mapie. Nie ma znaczenia, czy jest dzień, noc, rano czy wieczór. Działa tak samo.
Так що вона вночі працює ланцети.
Nocą funkcjonuje jak drapieżnik w ciemności.
Ніч.
To wszystko daje załodze realną szansę wydostać się ze strefy czerwonej, zanim będzie za późno. Tak jeden z żołnierzy wspomina powrót z misji, kiedy rosyjski Lancet prawie ich wyeliminował.
Прикол цікавий, це коли ти тікаєш і за тобою несеться ланцет.
Chcecie usłyszeć coś szalonego? Spróbujcie uciekać, gdy za wami wrzeszczy Lancet.
Водій жме педаль, ми тримаємося всі тут як за все, щоб не повибивати.
Kierowca wciska pedał gazu, a my trzymamy się wszystkiego, co tylko możemy znaleźć, żeby nie wyrzuciło nas z samochodu.
Правда, як
Ale samą obroną wojny się nie wygrywa. I tutaj wchodzi do gry moździerz 120 mm, zadając poważne ciosy rosyjskim pozycjom.
Шахматним. Накриває територію дуже добре.
Ogień w stylu szachownicy naprawdę dobrze pokrywa teren, dobrze eliminuje piechotę i przebija się przez budynki, w których ukrywają się Rosjanie.
Піхоту ложить. Ну і пробиває приміщення там, де вони ховаються. Дуже ефективно, там, де в них БК знаходиться.
Jest równie skuteczny, szczególnie jeśli mają tam magazyny amunicji. Wewnątrz proces ładowania jest prosty i przyjazny użytkownikowi. Każdy członek załogi może w razie potrzeby wspierać pozostałych.
Досилається отаким дерев'яним досилом.
Nie trzeba wspinać się rękami.
А далі в автоматичному режимі з касети машина сама вибирає, яку міну брати.
Używasz drewnianego wsadzaka, żeby włożyć pocisk. Potem system automatyczny sam pobiera kolejny pocisk z kasety. Miny są różnego rodzaju i różnej wagi.
Міни бувають різні і по весу, і по всьому.
Dowódca wprowadza dane do komputera. Pełne uzbrojenie bojowe staje się poważnym argumentem, gdy trzeba osłonić kolegów lub odeprzeć atak. I na pewno nie zazdrościmy temu, kto stanie po drugiej stronie tych prezentów.
46, да, 20 тут знаходиться.
W sumie 46.
Це запасний магазин.
26 jest tu przechowywane, to zapasowy stojak, a 20 kolejnych to tam, gdzie jest kaseta.
А 20 вже ж
Ale największa przewaga podczas misji ogniowych? Elektronika wspierająca znacznie ułatwia pracę załodze.
Знаходиться, да, і
Нам дають коригування, робляться поправки, і машина вже знає, в який ящик яка міна.
Maszyna sama wybiera pociski, dają nam poprawki celowania, wprowadzane są korekty, a pojazd już wie, który pocisk gdzie się znajduje. Wie, który pocisk jest w którym przedziale i który powinien pobrać. KTO Rosomak może mieć broń o znacznie mniejszym kalibrze w porównaniu do Raka, ale to nie przeszkadza jego załodze w oświetlaniu nieba nad rosyjskimi umocnionymi pozycjami. Tak strzelec opowiada o swojej ulubionej zabawce.
Другий, блин, 200 выстрелов в минуту.
To armata Bushmaster. Strzela 12 pociskami na minutę.
Пушка охуительная, скорострельная, быстрая.
Świetna broń, szybka, ogień ciągły. Wewnątrz wieży działa cicho dla mnie.
Для башни снаружи не
Dla chłopaków na zewnątrz. Już nie tak bardzo.
Ну, все.
Co jeszcze? Tak, ta broń ma dwa oddzielne podajniki amunicji.
Тут еще чем пушка, она имеет два приемка дачи боеприпасов.
Jeden tutaj, drugi tutaj. Więc możesz przełączać się między nimi.
То есть она работает.
Ta armata ma funkcję, która czyni ją szczególnie skuteczną w niszczeniu pozycji wroga i sprzętu. System podwójnego podawania amunicji. Tak to działa od środka.
Если в один зарядить фугас, в другий можно зарядить бронебой.
Możesz załadować jeden podajnik pociskami odłamkowo burzącymi, a drugi przeciwpancernymi.
Можно, да. Тут еще и преимущество не надо, там, если она заряжена, там фугасом, не надо там через 5 штук, через скільки.
Czy można strzelać mieszanką? Można. To jest przewaga. Jeśli masz podajnik z odłamkowo burzącymi, nie musisz przerywać po 5 strzałach, by przeładować.
Вот таких кнопку переключил, селектор, и все.
Po prostu przełączasz selektor i gotowe.
Два вида боеприпасов, все.
Masz oba rodzaje pocisków gotowe do użycia. W prawdziwym boju wszystko sprowadza się do szybkiego strzelania i jeszcze szybszego wycofania się. W przeciwnym razie stajesz się kolejnym celem. Ta załoga zorganizowała zasadzkę na siły rosyjskie i użyła swojej armaty 30 mm, aby zniszczyć budynek zajęty przez Rosjan.
Быстрый бій, ну даже не бій, десь засідка.
To była szybka akcja.
Як ми виїжджали, ми працювали, нам давали координати цілі, ми виїжджали, шукали точку, де можна стати нормально точно.
Właściwie nie walka. Bardziej zasadzka. Wyruszaliśmy, dostawaliśmy współrzędne celu, wjeżdżaliśmy i szukaliśmy miejsca do działania. Wyszliśmy nocą.
Вискочили по ночі.
Wykonaliśmy zadanie. Zniszczyliśmy budynek i grupę w środku.
Свою задачу виконали, розібрали цю дом, якусь групу, все там, ну, вийшло щоб було.
I szybko się wycofaliśmy. Szybka robota. Ta armata strzela 200 pociskami na minutę.
І быстро.
Uderzyliśmy mocno, a Rosjanie nawet nie zdawali sobie sprawy, co i skąd nadchodziło.
Быстро, пушка скорострельна, 200 выстрелов.
Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych mocnych materiałów o sprzęcie wojskowym i ekskluzywnych nagrań z linii frontu Rosja-Ukraina. Szybkie rajdy to kolejny rodzaj misji, w których KTO Rosomak brał udział na Ukrainie. Jednym z zadań było oczyszczenie przyczółka, aby piechota mogła przejść. I nie było łatwo. Rosjanie nie mieli zamiaru oddać tego terenu bez walki.
Ця машина себе поводить у бойових умовах.
Głównie działaliśmy na cele dalekiego zasięgu.
Ми більше працювали по далеким цілям.
Po prostu dojeżdżaliśmy do punktu, wysyłaliśmy piekło i wycofywaliśmy się.
Ми просто виїжджали на точку, насипали і виїхали.
W Wowczańsku jednak było bliżej rosyjskich pozycji.
Вовчанську трошки було ближче до позицій їхніх.
Pierwszy przejazd zbliżył nas na 400 metrów do nich. Tam oczyściliśmy strefę przeprawy przez rzekę.
Перший виїзд уже 400 метрів я виїжджав, ну там ми розчистили просто плацдарм.
Odpędziliśmy ich piechotę, a nasi ludzie przeszli i zabezpieczyli teren. Drugą misją załogi była akcja ratunkowa. Grupa ukraińskich żołnierzy utknęła w strefie niebezpiecznej. Rosjanie próbowali uwięzić ich w budynku i odciąć od wsparcia. Ale zanim sytuacja stała się tragiczna, na horyzoncie pojawił się polski rosomak.
Другий виїзд. Виїжджали вже метрів за 150 до них.
Drugi przejazd zbliżył nas na 150 metrów od Rosjan.
Вони укрилися там двухэтажное здание було там.
Schowali się w dwupiętrowym budynku, okopali się tam.
Засіли вони в тому здании, надо було прикрити отход наших хлопців, то теж розібрали ми ту хатку.
Naszym zadaniem było osłanianie odwrotu naszych żołnierzy. Zrównaliśmy też ten budynek z ziemią, a nasi ludzie, dzięki Bogu, wyszli z tego cało.
Наші хлопці було все нормально вийшло.
Inny sposób na zaskoczenie Rosjan? Użycie Rosomaka w tandemie z zespołem dronów. Podczas gdy drony FPV niszczyły pojazdy wroga, armata Bushmaster zajmowała się piechotą.
Хлопцям приїжджали, допомагали відбивати штурми піхоти, бо багато піхоти лізло, фішками хлопці били техніку, а нас вже зайнялися, ганяли.
Pojawialiśmy się i pomagaliśmy chłopakom odeprzeć ataki piechoty. Piechotę, bo Rosjanie nadchodzili mocno. Załogi dronów FPV eliminowały wrogie opancerzenie, a my mieliśmy zająć się piechotą. Niestety taktyka działa w obie strony. Na wojnie żaden pojazd nie jest bezpieczny przed nagłym atakiem drona drapieżnego.
На місці були вже, на місці відстоя прилітало по машинам.
Mieliśmy do czynienia z dronami więcej niż raz. Goniły nas.
Вони нас шукають, вони постійно за нами.
Uderzały w pojazdy nawet gdy były zaparkowane.
Да, прилітало по цим машинкам.
Polują na nas. Zawsze nas śledzą. Doganiały i uderzały w te pojazdy. Na szczęście załodze udało się wyjść cało.
Екіпажі, слава Богу, всі живі.
Aby nie grać w Toma i Jerry'ego z rosyjskimi dronami FPV, załoga musi liczyć każdą minutę. Im szybciej wykonają misję i opuszczą czerwoną strefę, tym większe mają szanse na przeżycie.
Швидко, і чим менше машина знаходиться на вогневій позиції, більше і ефективніше команда стрільби, тим більше її виживаність.
Trzeba uderzyć wroga szybko. Im mniej czasu pojazd spędza w pozycji ogniowej, a ogień jest skuteczny i celny, tym jest większa jego przeżywalność. Co pomaga im zyskać te cenne sekundy? Elektronika wewnętrzna Rosomaka, która zwiększa dynamikę bojową i dramatycznie poprawia celność.
Є електронна система, яка автоматично виміряє відстань, автоматично наводиться і буквально 2-3 секунди вже перший постріл відбувається.
Jedną z jego największych zalet jest system elektroniczny, który automatycznie mierzy odległość, automatycznie celuje i w ciągu 2-3 sekund, bum, pierwszy strzał trafia prosto w cel. Wjechać cicho, wywołać piekło i zniknąć we mgle. Dokładnie tak polski rosomak poluje.
Бойових, коли виїжджаєш, саме наведення у нас тривало 2 максимум 2 хвилини, 1,5 хвилини це 120 набоїв.
Podczas misji bojowych namierzenie celu zajmowało maksymalnie 2 minuty. W około 1,5 minuty wystrzeliwaliśmy 120 pocisków, a potem od razu się wycofywaliśmy. Nazwa Rosomak pasuje idealnie. Prawdziwy drapieżnik zamieniony w stalowego potwora czekającego w zasadzce na odpowiedni moment ataku.
Швидка,
Pojazd jest szybki, cichy, powiem wam, naprawdę zasługuje na swoją nazwę. Przyjechaliśmy, strzeliliśmy i wycofaliśmy się. Siły ukraińskie wykorzystują też opancerzony pojazd do logistyki, wspierając saperów budujących przeprawy przez rzeki, a w drodze powrotnej zajmuje się ewakuacją.
Помогали нашим саперам, вивозили на ній понтони.
Wyszliśmy, żeby pomóc naszym saperom.
Вночі робили понтони, переправи там
Transportowaliśmy na nim pontony. Chłopaki budowali mosty pontonowe nocą i robiliśmy też ewakuację. Wyciągaliśmy rannych. Na papierze Rosomak jest w pełni amfibijny. Może pokonywać przeszkody wodne o własnej mocy bez problemu. A w rzeczywistości? Cóż, opinie różnią się między żołnierzami ukraińskimi i polskimi.
Різних бортах цього БТРа це функція амфібія.
Te dwa śmigła po obu stronach wozu to jego funkcja amfibijna.
Тобто цей БТР може проходити скрізь водні перешкоди.
Ten transporter może pokonywać przeszkody wodne.
Тут є ватерлінія, ось так він погружається у воду, а швидкість у воді десь до
Oto linia wodna, tyle się zanurza. Prędkość maksymalna na wodzie? Około 10 km na godzinę. Niektórzy żołnierze chwalą jego opancerzoną kapsułę. Nie tylko za ochronę, ale też za przestrzeń i za umiejętności pływackie.
Екіпажа, для десанта.
Dla załogi, dla piechoty jadącej z tyłu, to solidna kapsuła. Ochrona jest naprawdę dobra. Ludzie czują się bezpiecznie w środku. Główną zaletą tego pojazdu jest jego zwrotność i fakt, że potrafi pływać. Tak wygląda w akcji przy wejściu do wody.
Вона погружається, вона пливе добре.
Zanurza się i unosi bez problemu. Przód nie idzie pod wodę. Jest klapa nosa, która się podnosi i dodatkowe stery są zamontowane.
Тоже вони сверху поднимаются эти носовые плавы, они ставят
Praktycznie zmienia się w łódź. Ale nie wszystko idzie gładko. Polscy instruktorzy radzili ukraińskim żołnierzom unikać pływania, chyba że to jest absolutnie konieczne.
Щоб на неї пливти, це капець.
Jeśli będziesz musiał na nim unosić się na wodzie, to będzie koniec gry. Jak powiedzieli Polacy, lepiej nie pływać na nim. W terenie podmokłym polska armatura sprawdza się jednak lepiej. Nawet jeśli zwalnia, wciąż wykonuje zadanie.
Більше 20 кілометрів не поїдеш.
Nie pojedziesz więcej niż 20 km na godzinę z spuszczonymi oponami.
А тут тільки по болоту.
Tylko w terenie podmokłym.
У нас колеса паралельно спускаються.
Koła spuszczają powietrze parami.
Зразу там два раскоти, два, два.
Dwa na raz, potem kolejne dwa na krzyż. Chcesz zobaczyć, jak inne pojazdy radzą sobie w wodzie? Kliknij link w prawym górnym rogu. Jest pełne wideo o amfibijnym BTR-4 Bucephalus na Ukrainie. Na razie wróćmy do KTO Rosomak, a dokładniej do jego dziwnie zaprojektowanych tylnych drzwi. Tak nieporęczne, że ukraińscy żołnierze potrzebowali osobnego szkolenia, żeby je otworzyć. Nie jest to idealne w sytuacji szybkiego rozładunku w ogniu.
самих азів. Сначала мы учились, блин, пару дней открывать эти двери.
Zaczęliśmy od zera. Spędziliśmy kilka dni tylko na nauce otwierania tych drzwi.
Просто як воно кажеться. А в чому складність?
To nie jest tak łatwe, jak wygląda. Trzeba złapać te zaczepy, otworzyć je, zahaczyć o te małe mocowania.
Ну тут, блин, они эти защелки снять, открыть, поставить порядок на оці замочки, на
To wcale nie jest proste. Mimo to wady pojazdu równoważą jego duże zalety. W porównaniu ze starą sowiecką techniką, Rosomak przypomina Cadillaca.
Все. А радянська техніка, там немає нічого.
Ma wszystko. Tamte sowieckie rzeczy. Nic tam nie ma.
Да, там починається.
Zawsze zgadujesz. Przełączyłem zły przełącznik. Nie nacisnąłem wystarczająco mocno.
Там не нажав, нічого немає.
Ale tu nie. Tu po prostu go odpalasz i jedziesz.
Стиповий за себе думає комп'ютер.
Komputer pokładowy sam myśli za ciebie. Jak pokazuje doświadczenie, dobra technika plus wykwalifikowana załoga. Mechanizm jak zegarek. I trzeba przyznać, że to nie jest pierwsza wojna, w której polski sprzęt zdobywał swoje laury. 100 KTO Rosomaków, zmodernizowanych o dodatkową stalowo-kompozytową ochronę, brało udział w walkach w Afganistanie. Dwa z nich przeżyły bezpośrednie trafienia RPG talibów, ale nie obyło się bez strat. W 2009 roku jeden polski żołnierz zginął, gdy IED Wybuchło bezpośrednio nad odsłoniętą klapą strzelca. Wojna na Ukrainie stała się jednak prawdziwym poligonem testowym, zarówno dla KTO Rosomak, jak i moździerza M120K rak. W przeciwieństwie do Afganistanu, gdzie wróg dysponował starym złomem, tu walczą z dużo lepiej wyposażonym i znacznie groźniejszym przeciwnikiem. Teraz nie tylko trzeba uważać na zasadzki z wyrzutniami przeciwpancernymi. Należy być czujnym wobec stałego zagrożenia z góry.
Наскільки дошкуляють вам?
Ну як дошкуляють? Вони зараз, ви ж бачите, така зараз вже війна для безпілотників, вони скрізь.
Jak źle jest. Widzieliście to. Ta wojna, teraz wszystko kręci się wokół dronów.
Вони всім дошкуляють, і нам дошкуляють.
Są wszędzie. Uderzają w każdego i uderzają w nas.
Якщо вони летять, то ми ж не будемо працювати.
Jeśli są na niebie, nie ruszamy się, bo uderzą.
То прилітають, або то вони такі криворукі, ну не попадають, падають біля машини.
Chyba że Rosjanie są niezdarni i chybiają. Czasami drony po prostu spadają w pobliżu i nie trafiają. Ten żołnierz miał szczęście. Rosyjski dron chybił i pozostawił swoją stalową bestię na miejscu. Ale następnym razem może być inaczej. Na razie jedno jest jasne. Polskie pojazdy udowodniły swoją wartość. Dzięki równowadze ceny, jakości i ilości. Chcesz zobaczyć więcej polskiego sprzętu w naszych kolejnych filmach? Na przykład wyrzutnie Piorun, karabin szturmowy Grot albo nawet czołg PT-91 twardy? Głosuj w komentarzach lub podaj własny typ sprzętu.